Witam, z tej strony Czester. Jak widzicie, w końcu pojawi się jakiś vlog u mnie, bo udało się przełamać. Jak poznajecie, jesteśmy właśnie u pana Jakimowicza ee, na koszeniu kukurydzy. Jest dzisiaj z nami Rafałek, najlepszy kombajnista z Podkarpacia, którym się teraz przybijam piątkę.
Cześć. Cześć wszystkim, witam.
Nie powiem wam na temat e, nic, jaka jest odmiana kukurydzy, bo Rafał sam nie wie, ale co do tego to zostawimy to dla Michała. Może uda się z e, właścicielem właśnie nagrać e, vloga jakiegoś, to raczej on coś tam powie, bo więcej na ten temat
Tak, kwestie odmianowe, nawożenia, tak, tak, on to siał. Także on...
będzie więcej rzeczy wiedział.
Tak, tak. Jak widzicie, nie marnujemy czasu, lecimy w biegu, co się da. Akuratnie jesteśmy na pierwszej, drugiej klasie ziemi, na czarnoziemiu. Więc yy, nie ma tu jakichś zastoisk wodnych ani nic. Przyczepy idą, jak widzicie, zrobiła zbliżenia, wiesz, na koło, tam ani przyczepy nie siadają, ani nic, choć w tym roku było naprawdę różnie. Różnie były, jakby to powiedzieć, dużo zastoisk wodnych po prostu po polach, po innych, na innych glebach. Bo nasze gospodarstwo, nie gospodarzymy tylko na, na czarnych ziemiach, tylko mamy różne, różne rodzaje gleby, klasy wegetacyjne. Ale powiem wam, jak się dobrze o ziemię zadba, to nieważne, czy jest to czarnoziem przykładowo, czy ciężki ił, u nas potocznie zwany łazem, naprawdę można mieć bardzo, bardzo fajne wydajności kukurydzy. Eee, tak jak tu widzicie, no kosimy Lexionem sześćset pięćdziesiąt z dwa tysiące chyba czternastego roku, jak dobrze pamiętam, bo no chyba tak. Mamy przy zapiętą przystawkę Geringhoff e, MyStar Horizon, sześciorzędową. Prędkość pracy, no mamy osiem na godzinę, wiadomo, teraz przy sypaniu to mamy ustaloną na sześć kilometrów na godzinę, żebym po prostu podczas usypywania przyczepy ja nadą-, żebym nadążał usypać ją od przodu do tyłu. Operator ciągnika pilnuje tylko prawo, lewo, a resztę już zostawiają mi. Mówię, dwa zbiorniki takie wchodzą, bo mamy, tak jak widzieliście, sypaliśmy na zasławkę czternastkę. E, dwa zbiorniki odbieramy w biegu, ten ostatni takie pół zbiornika dosypujemy. Poczekajcie sobie, policzę rzędy.
Jeżeli chodzi o plon, to akurat w tym roku jest dosyć zadowalający, pomimo tego, że wiosna nie wyglądała obiecująco, ale jednak dzięki tym deszczom, które obfite były na wiosnę, jednak kukurydza wykorzystała to praktycznie w pełni i Jednak plon jest jak na ten rok dobry.
Tak, tak, jesteśmy bardzo zadowoleni. Nie wiem, którego dzisiaj mamy, dwudziestego trzeciego listopada, tak?
A no nie, chyba tak.
No, no to słuchajcie, a kukurydza u nas poniżej trzydziestu nie możemy zejść. Jest wilgoć, znaczy strasznie w tym roku kukurydza trzyma wilgoć. Tak jak w zeszłym roku kosiliśmy e, wilgotności dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa procent nawet zdarzała się kukurydza. W tym roku, słuchajcie, no jest listopad, a my poniżej trzydziestu nie możemy zejść. Ale wszystko, mówię, wszystko wychodzi, wszystko jest w plonie, pomimo, znaczy w plonie, no chodzi o to, że pomimo tej, że była odpowiednia wilgoć, były odpowiednie opady, to, to jest rok, ten rok dwa tysiące dwudziesty jest rokiem naprawdę bardzo dobrym na uprawę kukurydzy. Tutaj jak widzicie, popatrzcie, jest obsada zachowana na polu, nie ma żadnych wypadów, dziur, ni niczego. Widać, siewnik wszystko posiał, wszystko ładnie wzeszło. Eee, kukurydza przed siewem została przewałowana wałem, kutlerem i wtedy dopiero było, była posiana. Eee, siewnik jest chyba Kuhn Maxima, ośmiorzędowy. Oczywiście siejemy na nawigacji, więc to, że ja to koszę teraz sześciorzędową przystawką, naprawdę nie ma to... nie przeszkadza po prostu. Wszystko jest rzędy, wszystko pasuje. Wiadomo, nawigacja to nawigacja. Od ręki nie ma szans, żeby po prostu, żeby te rzędy grały. Mówię, no to tak jak widać, jedziemy kurde siedem siedem na godzinę, pełną jedynką po prostu, przy obciążeniu silnika osiemdziesiąt procent. Czujniki mamy wykręcone bardzo mocno, więc yy, i tu naprawdę prawie nic się na nich nie pokazuje. Wiadomo, jak wjeżdżamy na każde pole, no to trzeba, można zejść sprawdzić. Można, jak ja wiem, że tak przy tak wysoko ustawionych czujnikach, ja wiem, że tam z tyłu nie ma szans nic zgubić, jak to się mówi w cudzysłowie, daję sobie rękę uciąć, nie? Eee, I ten, że tam się nic nie gubi, tylko po prostu patrzymy, czy, czy dobrze wymacza. Tu akurat w tym miejscu, jak widzicie, było dość duże wymoklisko. Po prostu. Kukurydza była wsiana, ale jak rosła, skiełkowała, przyszły naprawdę mocne deszcze i no po prostu tak jak widać wymokło. No stała tu normalnie woda. Bo jest tutaj takie, jak widzicie, troszkę obniżenie terenu.
No to niestety to jest praktycznie na większości u nas pól zdarza się, że albo w tej chwili jest okropne błoto i jest ciężko kosić, albo są właśnie wymokliska i w niektórych miejscach kukurydza albo wypłukała całkowicie, albo nie skiełkowała wcale.
Tak, tak, dlatego my te właśnie gorsze ziemie, te, jak my to w cudzysłowie nazywamy łazuwa, to łazówę wykosiliśmy prędzej, po prostu, że nawet ją będzie nam prościej przyorać. Jak deszcz przy te resztki pożniwne przybije, to jest potem ładnie wszystko przykryte. Wiadomo, na tej ziemi tutaj czarnej to nie ma żadnego problemu. Ja tu jutro wjadę pługiem i gwarantuję wam, że tu nic nie zostanie.
Mówię, jeśli chodzi o przystawkę, jesteśmy z przystawki bardzo zadowoleni. Jest naprawdę materiał dobrze pocięty, dobrze rozdrobniony. Po prostu orka na razówkę idzie. Nie, nie robimy żadnych talerzówek, mulcherów ani nic, no bo no to widzicie, no co, po co tu jechać mulcherem? Co ten mulcher tu jeszcze więcej zrobi? Ja po prostu staram się kosić jak najniżej. Wiadomo, przy zachowaniu odpowiedniej też prędkości, no bo będziemy jechać za wolno, będzie po prostu wciągało samą kolbę. Może nam kolba gdzieś odskoczyć, a tak masa, która idzie na przystawkę przy odpowiednio dobranej szczelinie e, na stalnicach, po prostu jest, e, tak jak widzicie, troszkę idzie tych liści delikatnie, ale one amortyzują kukurydzę, która, kolbę kukurydzy, która e, spada i po prostu nie jest ona od, rozbijana przez przystawkę. To tak wiadomo, każdą przystawkę, jaką się kupuje do danego kombajnu, jest odpowiednia, bo, bo nie ma tak, że Geringhoff robi tylko przystawki pod Claasa. Nie, nie. Są, wiadomo, Claas, mówimy ogólnikowo. Może być robiona do mniejszego kombajnu i do większego. Jest wtedy odpowiednia do tego przekładnia do obrotu. I tak jak to widać, jest, jest dobrana prędkość robocza około osiem na godzinę, więc my jak jeździmy pełną jedynką mamy te siedem, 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 sześć na godzinę, bo już więcej naprawdę, no więcej szybciej nie damy rady tą jedynką. Po drugie, szczerze wam powiem, wygodniej mi się jeździ jedynką. Nie ma takiego szarpania tym kombajnem, ani nic, jest to wszystko tak bardziej, bardziej płynnie. No, musimy uważać. No i kamera, podstawa kamera, jak widzicie, bo przejeżdżamy momentami na styki, no ale akurat tak się stanęło ciągnikiem. No. Zmieściłem się, pojechałem dalej, więc nie jest źle.
Możesz pokazać, jakie ustawienia masz na komputerze.
Także e, nie ma problemu. Aktualnie kosimy odmianę, która jest z tych odmian, e, która cechuje się gorszą domłacalnością, więc zeszliśmy na klepisku nawet do dziewiętnastu milimetrów przy obrotach e, roboczych czterysta czterdzieści obrotów na bębnie. Sito mamy otworzone na dwanaście milimetrów, dolnego sita nie mamy. Kukurydzę kosimy tylko na górne sito, jest mniejsze obciążenie silnika, pozwala to na większą wydajność kombajnu, po prostu mniej kombajn cierpi. Co mogę wam jeszcze powiedzieć? No to dmuchawa tysiąc trzysta sześćdziesiąt, tysiąc trzysta siedemdziesiąt. Przy mocno otwartym sicie można sobie pozwolić na więcej wiatru, gdyż na kukurydzy jest tak, że głównie wiatrem czyścimy. Nie czyścimy sitami. Nie ma po co przymykać tych sit i zmniejszać wiatru, gdyż wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że ja na tym nawrociu, jak wychodzę siedem na godzinę, że ja mogę coś zgubić.
Oczywiście, jeżeli będziecie mieć e, jakieś pytania, czy, czy do mnie, czy do Rafała, możecie śmiało pisać w komentarzach, czy w jakichś wiadomościach prywatnych. Postaram się w następnym e, vlogu odpowiedzieć.
Tak, tak, jeśli będą naprawdę jakieś pytania, to, to nie ma problemu. Ja powiem tak, jak przyszedłem na ten kombajn pierwszy raz, bo wiadomo, każdy kombajn jest inny. Początki, pamiętam moje początki. Zaczynałem od Bizona, potem się przesiadłem na kombajn John Deere'a z serii dwadzieścia dwa. Nawet to był model dwadzieścia dwa sześćdziesiąt cztery. Też z sześciometrowym e, e, headerem, ale tam nie kosiłem kukurydzy, tam tylko rzepak i zboże. Od kukurydzy był inny kombajnista, drugi kombajn. I potem jak przyszedłem tu, też mi nikt nic nie mówił, co jak ustawić. Wiadomo, dostałem e, instrukcję, co jak, gdzie postępować. I pierwszy rok, tak szczerze wam się przydam, nie kosiłem w ogóle na automacie na headerze. O, już mamy sto procent. Nie kosiłem na automacie, tylko ręcznie. I, i nie było problemu. Wiecie, nikt tego mi na początku nie wytłumaczył. Potem sam do tego doszedłem, co jak ustawić, co jak ma być ustawione. I jakby wam powiedzieć, no wykosiłem jakieś dwieście dwadzieścia hektarów jęczmienia, czy tam stojącego, czy polękniętego. Eee, może z trzy razy zahaczyłem headerem o ziemię przez tam jakąś nierówność. A, a tak to mówię, wszystko automat to prowadził i to były prędkości rzędu pięciu kilometrów na godzinę. I gwarantuję wam, że jakbyście poszli na pole e, za mną coś zobaczyć, czy jakieś kłosy nie zostały, czy coś, e, czy wszystko jest na pewno zebrane z leżącego. Tak, wszystko było zebrane. Staram się, mówię, pomimo tego, że tutaj Michałowi właśnie pomagam, staram się po prostu, żeby to wszystko było robione tak jak u siebie, tak? Robimy wszystko, czy po prostu oram, czy, czy tak jak widzicie koszę. Staram się wszystko, żeby ma być zrobione jak u siebie, żeby Michał też był zadowolony. Jeśli ktoś mi daje sprzęt, tak jak widzicie, kombajn jest z tego czternastego roku. Yy, no co muszę przyznać, no to też jest zasługa Michała, że kombajn jest naprawdę bardzo zadbany. Jeśli chodzi o mnie operatora, no to wiadomo, smarowanie, no to podstawa. Ale no widzicie samą czystość w kabinie. Ja nawet nie jeżdżę w butach, bo jakoś tak przyzwyczaiłem się, żeby jeździć na bosaka i też muszę trzymać tą czystość, bo każdemu na pewno lepiej się pracuje, wygodniej, jak jest czysto. W syfie to wiecie, to ja tego nie traktuję jako pracę. To jest męczarnia, nie pracowanie.
No jednak jest to miejsce pracy rolnika, więc jednak większość osób by chciała w czystych warunkach pracować, a jak się zadba samemu o czystość w maszynie, to tak się później ma.
Tak, tak, a po drugie wiecie, no też jest to czyjaś maszyna i ktoś za tą maszynę zapłacił, to dlaczego ja mam tej maszyny nie szanować?
No dokładnie.
Mówię, czy to, czy to jest ciągnik, bo też u Michała dość, dość dużo oram, pomagam mu, staram mu się pomagać. E, moment, <laughs> bo nam Michał z przyczepami coś przyspieszył.
Mówię, jak widzicie, to
To ja dodam również, bo kiedyś Rafał właśnie wspominał, że nawet jak gałęzie jakieś przy e, drogach dojazdowych do pól e, wystają, no to przycinają sami, żeby jednak tych maszyn nie drapać, bo pojedzie się raz czy drugi, e, czy dwa razy, no to tam to nie będzie nic przeszkadzać, ale jak się będzie jednak kilka razy w ciągu roku przez tą drogę jechać i drapać tą maszynę, to już po paru latach będzie no nie...
jak to będzie wyglądało, nawet wiecie, no potem sprzedać tą maszynę.
No dokładnie, obdrapane wszystkie naklejki, obdrapany lakier i...
Tak. Jak widzicie, nie próżnujemy, nawet druga przyczepa idzie w locie, jak tylko da się jechać. Uciekamy, uciekamy z robotą, bo czas, jak wiadomo, termin mamy jaki mamy, czas mamy jaki mamy, nie mamy tylko koszenia na głowie, tylko jeszcze mamy troszkę do orania, więc widzicie, każda chwila ma być wykorzystana. Wiadomo, przerwa obiadowa to mamy, oczywiście, coś trzeba zjeść, bo to człowiek nie jest robotem, żeby cały czas pracować. A system pracy, ile kto chce, tyle pracuje. Mówię, ja jak mam siły, jeśli chodzi o orkę, no to robimy od, od rana, można powiedzieć, do wieczora. Bo mówię, lepiej zrobić szybciej, a potem odpoczywać, niż pierniczyć się, nie robić tak, mówię, z dużą wydajnością. A jak się człowiek będzie pierniczył, no to męcząca jest robota, o tak wam powiem. Ja jestem człowiekiem, że wstaję, zaczynam robić, robię od A do Z i u nas jest tak. Jak źle sobie zoram przykładowo, piątką pługiem normalnie dooruję do kwadratu każdy, każde pole. Tak ma być pole doorane w kwadrat, normalnie w kopertę. I jeśli ja to dobrze zoram, to ja potem nie mam problemu na wiosnę tego uprawić. Jeśli ja to dobrze uprawię, to jestem w stanie, tak jak widzicie, cały czas pędem wchodzę. Wychodzę z taką samą prędkością z łanu, z taką samą prędkością wchodzę. Nie ma żadnej takiej jakiejś potężnej nierówności, jak to niektórym bruzdy zostają najpierw od ora na te trzydzieści pięć, nawet czterdzieści. Widziałem, że nawet takie bruzdy po czterdzieści centymetrów ludzie robią we własnym polu. Nie zdają sobie sprawy, że to jest tylko niewygoda. Ja okej, dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem centymetrów też oramy, zależy od ziemi. Na ziemi piaszczystej oramy płycej, na czarnej ziemi wiadomo, no tutaj nie będziemy robić tak zwanej pokładanki, prawda? Ale przykładowo, albo ten ostatni raz, co jedziemy na poprzeczniaku, albo po prostu wychodzę, spłycam, bo nie mamy hydraulicznego kółka w pługu. Akurat w tym kunie, w którym ja oram, nie mamy hydraulicznego. Nie wiem, mam nadzieję, że może jeszcze będzie okazja, że, że zobaczycie, jak to w ogóle u nas idzie ta cała orka, to wszystko. Eee, I po prostu mówię, to się potem wszystko lepiej zarównuje. Jak jest dobrze zarównane, dobrze uprawione, po pierwsze, opryskiwaczem jest Michałowi lepiej pryskać, no bo też wiadomo, jeździ samojezdny, mamy samojezdny opryskiwacz, więc yy, możemy pryskać z większą prędkością, z wyższymi prędkościami. E, belka dwadzieścia cztery metry.
Yy, potem jest mi wiadomo, lepiej kosić, nie ma właśnie, tak jak mówiłem, nie ma jakiegoś rycia headerem ziemi, jakichś, no mówię, dziur na polu. Także staramy się, żeby to było wszystko ładnie po gospodarku zrobione, mówię, dwudziesty pierwszy wiek, doganiamy zachód, więc staramy się, żeby wszystko było jak na najwyższym poziomie, wiadomo, bo to są nasze pieniążki.
Dokładnie. Oczywiście prosiłbym o wyrozumiałość, bo jednak jest to pierwszy mój vlog, a w zasadzie drugi, bo pierwszy nagrywałem z Krzychem, którego z góry serdecznie po pozdrawiamy oczywiście Krzycha, piąteczka.
Tak, pozdrawiamy go, tak jest.
I prosiłbym właśnie o wyrozumiałość i jeżeli vlogi przyjmą się u mnie na kanale, to na pewno będą się pojawiać może dość często, zobaczymy jak będę z czasem, bo tak jak e, kiedyś wspominałem właśnie tutaj rozmawiałem z Rafałem, że miałem w planie w tym roku mieć e, co każdą niedzielę filmik, no ale niestety nie udało się. Jednak tam od wiosny udało się tych trochę filmów nagrać, że co tydzień był, ale później zaczęły się żniwa, poszedłem do pracy i no niestety nie udało się nagrywać, bra brak czasu i dopiero teraz na jesień udało mi się chwilę znaleźć, żeby przyjechać cokolwiek.
Wreszcie przyjechałeś, wreszcie, <laughs> tak powiedzmy.
Tak, wreszcie przyjechałem, udało się nagrać coś i przy okazji korzystamy, chcieliśmy nagrać vloga pierwszego, spróbować, zobaczymy jak on się przyjmie, to na pewno będą się wtedy u mnie pojawiać, nie tylko będą filmy pod muzykę, ale również vlogi.
Plan był też, żeby coś dzisiaj nagrać pod muzykę, coś mówiłeś, tak? Ale szczerze, no z tego co widziałem z prognoz pogody, no to szesnaście kilometrów na godzinę wiatr wieje. Także no nie byłoby wtedy, na pewno nie wyszedłby ci ten film, nie zaprezentowałbyś takiej klasy, jaką prezentowałeś w poprzednich filmach, więc... A jeszcze troszkę mamy, tak.
Zobaczymy, może jeżeli, jeżeli się wiatr uspokoi, może jeszcze dzisiaj coś uda mi się nagrać, może w jakiś inny dzień przyjadę, zobaczymy jak będzie z pogodą, bo no jak jest wiatr, to nie, mi się osobiście źle wtedy nagrywa i tak jak myślę, że większość też takie samo zdanie ma co do tego i no dzisiaj nie do końca są dobre warunki, ale już widać trochę powoli tutaj, jak widać, już trochę zaczyna uspokajać się ten wiatr, bo wcześniej jak przyjechałem było naprawdę wiało mocno, a teraz już coś zaczęło się uspokajać, to może jeszcze dzisiaj coś mi się uda nagrać, jak nie to w jakiś inny dzień.
Tak, no dronem dzisiaj nie wylecisz, nie? No, no mówię, jeszcze na pewno będziemy chwilę kosić, bo tak szczerze wam powiem, mocna jest, naprawdę jest mocna kukurydza i chłopaki na dwa ciągniki, pomimo nawet jak jeżdżą czy tam po jednej, czy po dwie przyczepy, nie są w stanie po prostu odwozić, a nie wiem ile stąd będzie, może z dziesięć kilometrów do domu, może siedem na, na bazę, na plac. Nie są w stanie po prostu ode mnie odbierać, jeśli chodzi o, żeby na bieżąco. Mamy tam przestoje. No troszkę, ale kosimy, jest dobrze. Ważne, że idzie do przodu. Bez awarii, mamy kombajn przypilnowany, tak jak było wcześniej mówione, zadbany. I ja jak wyjeżdżam w pierwszy dzień żniw, ja wiem, że ja do końca żniw bez problemu tym kombajnem oblecę.
Dobrze, to będzie na tyle w tym vlogu, bo już trochę minut tutaj się uzbierało i zobaczymy, jak się przyjmie, to będzie następny vlog i
Tak jest. Także zdrówko, hej.
trzymajcie się, cześć.